dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia jeden to jest średnia Tytusa Kanika w siedmiu legach i trzech lotkach. To jest poziom rzeczywiście P D C, to jest Tytus Kanik wersja P D C. Zdecydowanie możemy tak o nim teraz powiedzieć.
dwadzieścia sześć.
Wykorzystuje swoje sytuacje i oczywiście jak na złość dwadzieścia sześć, co prawda nie w wersji kanapki pięć dwadzieścia jeden, w wersji dwadzieścia trzy trzy, ale moim nickiem chyba niedługo będzie dwadzieścia sześć na milion sposobów i to jest jeden ze sposobów, którym również często dwadzieścia
No i, z, i zapeszyłeś, no. No liczy się wynik, no.
dziewięćdziesiąt siedem.
sześć rzucam. Ale my może wróćmy do meczu, do troszkę lepszych zawodników, a tutaj
<laughs> O, tutaj chyba ktoś, ktoś zauważył, że Miłosz siedzi w, Miłosz siedzi w komentatorce. Kibice śpiewają, o, Miłosz Szkudlarek, no. Nie wiem, nie wiem skąd to się wzięło, no w końcu może nasza praca została doceniona.
sto czterdzieści.
Mamy nadzieję, że ktoś tam na sali wie, że my tutaj siedzimy w kanciapie i komentujemy oraz że Marcin z emisji online siedzi z nami tutaj przed komputerem, przed dwoma, trzema, czterema ekranami, przed klawiaturą, przed panelem z scenami, który sprawnie nam zmienia, dzięki któremu widzicie wszystko, co dzieje się na scenie w różnych ujęciach.
pięćdziesiąt dziewięć.